Raz, dwa, trzy, cztery. Mam nadzieję, że jesteśmy na żywo. Tutaj mi reklama przeleciała właśnie. Jesteśmy na żywo. Mamy tutaj wyciszone póki co wszystko i sprawdzimy sobie dosłownie za moment, tak jak widzicie w tytule i na miniaturce, Bonsona z gościnnym udziałem dwóch Sławów. Numer nazywa się Naomi, na bicie Czarny Hi-Fi, K T D J T, więc to jest nasza propozycja na teraz. Dzisiaj robimy prawie czterogodzinny blok reakcji, więc mam nadzieję, że ze mną będziecie. Kartein e, melduje się jako naczelna Bonsoniara. Numer bardzo dobry, ale porównując do ostatnich dokonań Bonsona wydaje się być taki zwyczajny. No ostatnio ten milion i Z W to naprawdę były mocne pozycje. Zresztą numery z Izabelką też tutaj trzymały poziom, więc oczekiwania są duże w stosunku do Bonsona nagrań nowych, premier i tak dalej. Mam nadzieję, że tutaj też tak będzie. Za chwilę to sprawdzimy. Ja oczywiście tego numeru jeszcze nie słyszałem. Dzisiaj wszystko, co sprawdzam, to są numery, których totalnie nie słyszałem. Zazwyczaj tak właśnie jest, jeśli chodzi o reakcję. Siemanko Kondziks, siemanko, jestem, jeszcze nie słuchałem, więc u mnie również będzie reakcja na świeżo, ale skoro Bons, to na pewno będzie dobre. No miejmy nadzieję, że tak będzie jak najbardziej. No myślę, że tutaj trzeba docenić tego zawodnika, on jest naprawdę bardzo solidny od wielu lat i raczej słabej formy tutaj nigdy nie uświadczyliśmy. No i co? Zanim zaczniemy, wspomnę, jesteśmy na Facebooku, Instagramie, TikToku, ostatnio będzie się tam działo trochę, ale też ostatnio trochę się też tam działo również, więc zajrzyjcie. Na Discorda wpadajcie, bo tam zawsze jest najwięcej dyskusji odnośnie tego, na co będziemy robić reakcje. No i oprócz tego wpadajcie również na Patronite, gdzie możecie współtworzyć ten kanał. Pobiegłem do skrzynki, doszła płyta, Tomek, dzięki wielkie, jutro odpalam w aucie w drodze do pracy. Bonson mocny, ale tak jak przy Zamsone sytuacja najgorszy z singli, ale wciąż potężny. Tak napisał Skrajny i znowu donate, wielkie dzięki Skrajny. Mam nadzieję, że płytka będzie się sprawdzać, że będzie ci sprawiać dużo przyjemności. To jest taka płytka, możecie też ją mieć, jeśli będziecie patronami. Na pewno warto sobie sprawdzić promki, wszystkie progi, o to chciałem powiedzieć. Progi na naszym profilu na Patronite. Są tam też wlepy do wygarnięcia, są też oczywiście te plansze na początku, które zawsze widzicie, więc możecie dołączyć do tego elitarnego grona, będzie mi bardzo miło. Ja jeszcze raz puszczę, wi- puszczę wiadomość tutaj oczywiście Skrajnego. I co? I wszystko wiecie, więc mam nadzieję, że głosujecie w ankiecie, jak słyszeliście ten numer, czy numer jest dobry, średni, czy słaby, a my odpalamy, żeby się przekonać, jaki jest w rzeczywistości. Badamy to.
Miała nogi jak Naomi i lubiła wpaść w nałogi, więc ochrzcili ją znajomi jak Plan był wbić się na salony, dać im w pizdę, zgarniać plony.
Naomi.
Pan wystygnie zamiast dzwonić jak szalony. Ustawiała ich do pionu jak sztabowy. Prosili więcej, daj Naomi, daj Naomi. Chłopiec chłop masz stoi, nim się zastanowi, więc Naomi pięknie wystawionych gnoi ma na dłoni.
Okej, póki co bardzo fajne flow, mamy historię e, pewnej Naomi. Okej, dobra. E, jest to coś nowego, czego raczej nie słyszałem od Bonsona, także spoko, zaskoczenie tematyczne. E, no i to jest też oczywiście z albumu Diabeł Stróż, który możecie zamawiać, więc no myślę, że warto zamawiać yy, i tutaj nie ma żadnych przeciwwskazań, żeby po prostu polecić taką, taką czynność. A my badamy dalej. Póki co flow Bonsona bardzo spoko, leniwo, yy, ale nie wiem, czy jest słowo leniwo, leniwe, leniwe flow, yy, ale też bardzo fajnie poskładane są te słowa, umiejętnie, więc tutaj trzeba to też docenić. Badamy dalej.
A propos gnoi, pod jej klatką banda stoi. Nawet nie splunie na to, co tam ktoś pierdoli, bo gnój ma czas na zgony, chociaż mało ma dla żony, a Naomi ją by bardzo kurwa chętnie brał na rogi. Nie te progi, nie te kawalerze drogi. Jak bierze to Wix, lepiej sama siebie robi. Twoim zasiłkiem to by wytarła podłogi. Nie ona tobie, prędzej ty jej możesz wejść pod komin.
Straight up now, tell me, do you really wanna love?
Miała nogi jak Naomi, usta słodkie jak batonik i słuchała A$AP Rocky jak Naomi. Myśli, co dziś da na story, after fit czy rapaholi, na ta małpa jest wklejana dla mamony. Jest ładna kurwa w chuj, coś tak jak Courtney. A twój stary to by dla niej zwiał zambony.
No okej, mamy nawiązanie do bonusa B G C, więc jest szacun jak najbardziej tutaj również. E, no, dwa sławy, okej, tutaj chyba mamy na początku, Jezu, żebym ja niczego nie popsuł, żebym odróżnił. Nie mamy, kto jest pierwszy. Wydaje mi się, że tutaj jako pierwszy był Aztek, ale mam nadzieję, że się nie, nie pomylę. Chociaż kurczę, czekajcie. Nie, nie będę tego na, na razie ferował, bo nie chcę się pomylić. Ale spoko, jest nawiązanie, siada mi to póki co. No taki leniwy numer, rzeczywiście ta teza, że to jest najsłabszy z singli.
Ale no nadal solidny jest tutaj czymś, z czym się zgadzam. W ogóle mam powiadomienie o wykryciu treści audiowizualnych, więc musimy się raczej streszczać. Póki co bardziej się dają poprzednie single, ale jest w porządku, pisze Kądzik, też się z tym zgadzam, u mnie jest podobnie. Aztek, dokładnie tak, no też mi się wydaje, że Aztek mimo wszystko. Urywki z numeru Humble Kendricka Lamara, więc też spoko, Bones słuchany od dwa K zero osiem i będzie słuchany do końca. Szacun, jak najbardziej za to. Tak się teraz robi numery o sukach, jak to mówią teraz raperzy. Nie no, tutaj jest, myślę, że totalnie co innego, że tutaj jednak jest historia wielowymiarowa, pod wieloma względami pokazana jest perspektywa różnych ludzi, którzy gdzieś tam się stykają z naszym, e, naszą główną bohaterką. Technicznie to czy w Polsce to chyba nie trzeba przypominać, jak najbardziej. I że ciężko się skupić na tekście, pisze Black Angel. A na czym się skupiasz? To może myślę, że jest, jest taki wątek, który możemy tutaj bardziej rozwinąć, a my póki co słuchamy dalej. Badamy to.
Chcą jej ręki tak jak ręki Maradony. Starsze panie reagują jak na Wołyniach Naomi. Jan palony, kiedy nawijają farmazony. Zapraszają ją do Kapadocji na balony. Jan gaszony, gdy zaproszą ją do Fiata Kromby. Jan gaszony, jakbyś właśnie kończył blanta z Włodi. A Naomi? Chce tylko miłości, tak jak pan z Wadowic. A szczeniak tylko lata za nią z kością jak schabowy, a Naomi śmieje się z twojego kopru jak Makłowicz.
Okej, no i Rado Radosny też oczywiście tutaj, wydaje mi się, że on dał najmocniejszą zwrotę. E, świetne zakończenie, jest tutaj dużo luzu oczywiście, dużo, dużo gdzieś przekmin w tekście. E, no szanuję za to jak najbardziej. Porównanie do reakcji na Wołyń też jest bardzo mocne i bardzo gdzieś zlewa się z moją, moim postrzeganiem różnego typu humoru. Kądzik, byle do sierpnia, podoba mi się ta różnorodność płyty póki co, no to też myślę, że jeśli będziemy odsłuchiwać całościowo, może mieć duże znaczenie, natomiast po singlach teraz bardzo trudno to wyłapać. E, Okej, no zobaczymy, zobaczymy jak to będzie wyglądać. Dosłuchajmy do końca, podsumujemy sobie to krótko i będziemy mogli coś więcej powiedzieć na temat numeru Naomi, choć no jest dobrze przekminiony, to trzeba przyznać, zarapowany też jak najbardziej, bardzo solidnie, no i wasze głosy mówią tutaj wszystko, osiemdziesiąt sześć procent na dobre, jeśli chodzi o ocenę tego numeru, ja się z tym zgadzam. Widzę, że mogłoby być więcej tutaj łap w górę, także nadróbcie to, jeśli możecie, udostępnijcie ten live gdzieś, żeby chociaż zapis był dostępny, e, dla szerszej grupy osób, a my badamy do końca.
Straight up now, tell me, do you really wanna love?
Okej. No i to był Bonson, Naomi. Tu reklamka jeszcze się wjechała nam. Co ja mogę powiedzieć? Jest to na pewno inny numer. Nie jestem przekonany, czy to jest numer na singiel, ale no skoro tak postanowił Bonson, no to okej, coś w tym musi być. Być może chodziło o pokazanie tej różnorodności, no i tutaj też jednak ten diabeł stróż pokazany od bardzo różnych stron, jednak tutaj jakie, jakie obiekty mogą być na przykład e, pożądane wśród wielu tam różnych grup ludzi i tak dalej. No cóż, no cóż, taka Naomi obecnie rządzi światem jak najbardziej. E, Wszystkie te gdzieś internetowe, e, internetowe światy są właśnie stworzone dla takich osób. Czy to źle, czy dobrze, nie wiem. Nie będę się wypowiadał, bo w sumie nie mam zielonego pojęcia. Kamil pyta, czy będzie dziś reakcja na nowego Filipka z ruskie fajki. Jak najbardziej będzie. Także zapisany jest już live, Kamil, możesz sobie tam włączyć powiadomienie i oczekiwać. Będzie dzisiaj wszystko. Ciekawy byłby Bonson z Dejsem. No jak najbardziej, Kupson. Chętnie bym sobie sprawdził taki numer. Fajna, lajtowa nuta szybko wpada w ucho. Jak najbardziej. Mieli wspólne numery, oczywiście, tak jak Kądzik spisze. Okej. Siemanko Ultra Cox. No dobra, no to w takim razie chyba mamy wszystko powiedziane odnośnie tego numeru. Wielkie dzięki za wasze wszystkie opinie. Wielkie dzięki za każde, każde aktywności, które tutaj się dzieją. Wrzućcie jeszcze łapę w górę, żeby więcej osób mogło obejrzeć ten live. A z mojej strony, jak to nie ma zielonego pojęcia? Oczywiście, że źle. No tak, ale z drugiej strony na moim prywatnym Instagramie też zdarza mi się jakieś bartery łapać i w sumie to też może być postrzegane źle. E, więc tak czasem nie mam pojęcia, wiecie co, bo, bo no po prostu rozumiem te realia i rozumiem pewne wybory osób, które mają takie warunki, jak taka przykładowa Naomi. Aż grzechem byłoby nie wykorzystać obecnie tego, co dzieje się w internecie, mając takie warunki. Mam nadzieję, że rozumiecie, o co mi chodzi. Ja takich warunków nie mam, a mimo to jakieś bartery mi czasem wpadają, więc co by się działo, gdyby Rapnau wyglądał jak Naomi? To jest w ogóle przekmina na inny temat. Natomiast tutaj, jeśli chodzi o ten numer, myślę, że powiedzieliśmy już wszystko, a to, gdzie teraz zmierzam tematycznie i no to to nie jest już dobry kierunek. Myślę, że na tym możemy poprzestać. Jak oglądacie zapis, to oczywiście dajcie znać, co myślicie o tym numerze. E, subskrybujcie kanał, wrzucajcie dzwoneczki, żeby mieć powiadomienia o kolejnych live'ach. <laughs> Black Angel pisze, że klip super. Jak najbardziej pełna zgoda tutaj. E, zwrota chyba najbardziej rado radosnego mi siadła. Aztek też spoko, Bonson też spoko, więc tutaj wszystko solidnie. Tyle z mojej strony, a za chwilę widzimy się na kolejnej reakcji, ale żeby wam nie skłamać, chyba będzie Lubin.
Chyba będzie Lubin tym razem, a później będzie kartki. Dokładnie tak, także zostańcie ze mną na dłużej, za chwilę kolejny live, a tutaj się odmeldowujemy. Wielkie pięć dla każdego, kto tutaj wpadł. Trzymajcie się. Cześć. Już zza planszy.